Panowie generałowie, żołnierze Wojska Polskiego, szanowni państwo, przed chwilą przekazałem kluczyki do samochodów, które właśnie dziś są przekazywane do poszczególnych jednostek Wojska Polskiego. To pierwsza partia samochodów, sto samochodów spośród sześciuset czterdziestu ośmiu zamówionych przez Wojsko Polskie zgodnie z wymaganiami Wojska Polskiego, a więc są to samochody terenowe, których osiągi są wzmocnione ze względu na to, że będą użytkowane przez Wojsko Polskie również w trudnych warunkach terenowych. Wielokrotnie odkładano ten proces zakupu samochodów dla Wojska Polskiego z różnych przyczyn. Czasami obiektywnych, czasami, kiedy się temu przypatrywałem, wydawało mi się, że odnosiłem takie wrażenie, że te przyczyny <laughs> obiektywne nie były, ale fakt jest faktem, że czas Honkera w Wojsku Polskim odchodzi do historii. To wysłużone samochody, które przez lata stanowiły właśnie taką podstawę, jeżeli chodzi o zadania wojskowe i logistyczne Wojska Polskiego. Teraz Wojsko Polskie będzie korzystało z nowoczesnego sprzętu skonfigurowanego zgodnie z wymaganiami żołnierzy, a więc dającego gwarancję niezawodności i bezpieczeństwa dla użytkowników. Chciałem podkreślić, że proces modernizacji Wojska Polskiego ma charakter trwały, że staramy się o to i odnosimy tu konkretne rezultaty, żeby żołnierze Wojska Polskiego byli wyposażeni w nowoczesny sprzęt, w sprzęt służący temu, żeby Polska była bezpieczna, bo Wojsko Polskie rozrasta się liczebnie, ale żeby właśnie stało na straży bezpieczeństwa naszej ojczyzny, musi być wyposażone w nowoczesny sprzęt. I właśnie jednym z elementów tego wyposażenia są samochody terenowe, które dziś pierwszą partię z tych samochodów oddajemy do użytku żołnierzom Wojska Polskiego. Zwracam się tu do dowódców. Mam nadzieję, że ten kolejny przełom, jeżeli chodzi o sprzęt wykorzystywany przez żołnierzy Wojska Polskiego, wzmocni zdolności naszego wojska. Jestem o tym przekonany, że będzie dobrze służył bezpieczeństwu Polski. Dziękuję.